Anja Rubik znów zaskoczyła świat. Po latach milczenia i spekulacji dotyczących jej życia uczuciowego, wreszcie potwierdziła to, o czym od dawna mówiły media. W wieku 42 lat wzięła ślub, a ceremonia odbyła się w miejscu owianym tajemnicą, z dala od kamer i blasku fleszy. Modelka, aktywistka i przedsiębiorczyni znana z perfekcyjnie kontrolowanego wizerunku, tym razem pozwoliła sobie na gest niezwykle osobisty. Jak się okazuje, uroczystość odbyła się w niewielkiej miejscowości na południu Hiszpanii, w otoczeniu winnic i oliwnych drzew, gdzie Anja i jej partner przez ostatnie miesiące spędzali coraz więcej czasu. Miłość, która połączyła tę parę, dojrzewała powoli, w ciszy i bez medialnego rozgłosu. Bliscy Ani przyznają, że od dawna widać było zmianę w jej zachowaniu. Z kobiety skoncentrowanej wyłącznie na pracy, podróżach i działalności społecznej stała się osobą bardziej wyciszoną, ciepłą, uśmiechniętą. W jej spojrzeniu pojawił się spokój, jakiego wcześniej nie znano. Partner, którego tożsamość przez długi czas utrzymywała w tajemnicy, miał wprowadzić do jej życia równowagę, o jakiej zawsze marzyła. Widziano ich razem w Nowym Jorku, Paryżu i Barcelonie, ale to właśnie w Hiszpanii znaleźli swoje miejsce i tam zapadła decyzja o ślubie. Według osób z otoczenia pary ceremonia była kameralna i niezwykle emocjonalna. Nie było tłumów celebrytów ani sponsorowanych marek, lecz szczerość, intymność i prostota. Anja miała na sobie suknię własnego projektu, inspirowaną naturą i ruchem, z delikatnymi haftami, które symbolizowały początek nowego etapu w jej życiu. Goście, wśród nich tylko najbliżsi przyjaciele i rodzina, wspominają atmosferę ciepła, muzykę na żywo i moment, gdy modelka wzruszona do łez dziękowała za to, że po latach samotnych podróży odnalazła kogoś, kto naprawdę ją rozumie. Ta miłość zmieniła jej codzienność. W ostatnich miesiącach Anja rzadziej bywała na czerwonym dywanie, więcej czasu spędzała w naturze, na spacerach i w pracy nad nowymi projektami społecznymi. Jej przyjaciele mówią, że nauczyła się zwalniać, słuchać i cieszyć się chwilą. W rozmowach prywatnych często podkreśla, że życie w blasku reflektorów bywa samotne, a prawdziwe szczęście przyszło dopiero wtedy, gdy odważyła się zaufać drugiej osobie. Ślub Anji Rubik to nie tylko wydarzenie towarzyskie, to symbol dojrzałej decyzji, w której kariera i miłość wreszcie znalazły równowagę. To także dowód, że nawet najbardziej niezależne kobiety potrzebują bliskości, spokoju i poczucia, że ktoś stoi obok w najważniejszych momentach życia. Jeśli chcesz poznać więcej szczegółów o tej wyjątkowej ceremonii, dowiedzieć się, kim jest wybranek Anji Rubik i jak wyglądało przygotowanie do ślubu, zasubskrybuj nasz kanał już teraz, aby nie przegapić kolejnych wiadomości i ekskluzywnych materiałów z życia jednej z najbardziej inspirujących kobiet świata mody. Anja Rubik od miesięcy przygotowywała się do tego momentu, choć niemal nikt o tym nie wiedział.
Wszystko odbywało się w tajemnicy, z pełną dyskrecją i starannie zaplanowaną symboliką. Miejsce, w którym para postanowiła złożyć przysięgę, miało dla niej głębokie znaczenie. Była to ta sama okolica, w której Anja spędziła jedno z najpiękniejszych wakacji w życiu wiele lat temu. Wtedy jeszcze nie wiedziała, że właśnie tam powróci, by rozpocząć nowy rozdział. To nie była decyzja spontaniczna, lecz dojrzewająca przez długie miesiące refleksja nad życiem, miłością i tym, co naprawdę daje poczucie spełnienia. Osoby z jej bliskiego kręgu zdradzają, że od chwili, gdy poznała swojego partnera, Anja zaczęła się zmieniać. Stała się łagodniejsza, bardziej otwarta na ludzi i mniej surowa wobec siebie. Jej codzienność, dotąd wypełniona obowiązkami, podróżami i działaniami na rzecz kampanii społecznych, nabrała zupełnie nowego rytmu. Poranki zaczęły się od wspólnej kawy, a nie od wiadomości ze świata mody. Wieczory zamiast w hotelowych pokojach spędzała na tarasie domu, wpatrując się w zachód słońca. To był moment wyciszenia, którego jej dusza od dawna potrzebowała. Miłość, która połączyła ich dwoje, zrodziła się z przyjaźni i wspólnego postrzegania świata. Partner Ani, przedsiębiorca zajmujący się projektami związanymi z ochroną środowiska, od początku rozumiał jej pasję i zaangażowanie. Cenił w niej autentyczność i siłę, ale też wrażliwość, którą potrafił wydobyć spod perfekcyjnego wizerunku. Z czasem zaczęli spędzać coraz więcej czasu razem. Najpierw w Nowym Jorku, później w Lizbonie, aż w końcu znaleźli swój azyl w hiszpańskiej Andaluzji. To tam powstała myśl o ślubie, który miał być nie wydarzeniem medialnym, lecz aktem bliskości, zrozumienia i wdzięczności. W relacjach z rodziną Anja zawsze była pełna ciepła, lecz przez wiele lat jej bliscy czuli, że w jej życiu brakuje równowagi. Gdy opowiedziała matce o decyzji dotyczącej ślubu, w głosie miała emocje, których nikt wcześniej nie słyszał. Mamo, wreszcie jestem spokojna, miała powiedzieć podczas rozmowy telefonicznej. Ta spokój był w niej widoczny na każdym kroku. Nie chodziło o spektakularne gesty, lecz o małe zmiany, częstsze uśmiechy, kontakt z przyjaciółmi, mniej pośpiechu. Anja, która przez lata żyła w świetle reflektorów, teraz wybierała ciszę, bliskość i prawdę. Ślub, planowany na wiosnę, miał być odzwierciedleniem jej osobowości, elegancki, ale prosty, symboliczny, ale pełen emocji. Suknia ślubna została zaprojektowana przez nią samą, inspirowana naturą, wolnością i ruchem powietrza. Tkanina miała być lekka jak wiatr, a każdy detal przemyślany, jakby był częścią jej historii. Goście zostali zaproszeni do ostatniej chwili, a miejsce ceremonii, posiadłość otoczona drzewami oliwnymi, pozostawało tajemnicą nawet dla większości z nich, aż do dnia uroczystości. Atmosfera przygotowań była pełna radości, ale też skupienia.
Anja, znana z perfekcjonizmu, tym razem pozwoliła sobie na naturalność. Nie chciała wielkich dekoracji, tłumu kamer ani sponsorowanych marek. W zamian muzyka na żywo, światło świec i wspólna kolacja przy długim stole. Miała to być noc, w której wszystko stanie się proste. Ona, on, ich bliscy i przestrzeń, w której miłość mówiła własnym językiem. W jej zachowaniu widać było dojrzałość i wdzięczność. W rozmowach z przyjaciółmi mówiła, że ten związek nauczył ją słuchać, a nie tylko działać. Partner często towarzyszył jej w pracy charytatywnej, wspierał kampanie edukacyjne i dbał, by mimo napiętego harmonogramu zawsze znalazła chwilę dla siebie. W jego obecności Anja zrzucała maskę perfekcji i stawała się po prostu sobą, kobietą, która śmieje się z drobiazgów, gotuje, tańczy i nie boi się być niedoskonała. Ślub Anji Rubik to coś więcej niż kolejny rozdział w życiu gwiazdy. To manifest spokoju po latach intensywnego życia. To historia kobiety, która odnalazła harmonię między światem mody a prawdziwymi emocjami, między blaskiem a ciszą. W jej oczach dziś nie ma już pośpiechu, jest pewność, że wszystko, co najważniejsze, wydarzyło się we właściwym momencie. Wielu fanów zareagowało z ogromnym wzruszeniem, gdy wiadomość o jej miłości i nadchodzącym ślubie obiegła media. Komentarze pełne były życzeń szczęścia, wdzięczności i podziwu. Ludzie, którzy przez lata śledzili jej karierę, teraz widzą w niej nie tylko ikonę stylu, ale przede wszystkim kobietę, która po długiej drodze zawodowej i osobistej odnalazła swoje miejsce. Miłość Anji Rubik i jej partnera nie zawsze była bajką, choć dziś wydaje się, że osiągnęli harmonię, o jakiej marzy wielu. Zanim jednak dotarli do tego miejsca, przeszli przez liczne burze emocji i różnice, które czasem zdawały się nie do pokonania. W pewnym momencie ich związek stał się testem cierpliwości, wyrozumiałości i zaufania. On, człowiek praktyczny, przywiązany do konkretów, planów i stabilności. Ona, artystka, wizjonerka, pełna emocji i spontanicznych decyzji. Dwa światy, które zderzały się ze sobą, ale jednocześnie przyciągały z magnetyczną siłą. Bliscy pary przyznają, że były momenty, kiedy Anja potrzebowała przestrzeni. Przez lata żyła w świecie, w którym każdy dzień był inny, każde spotkanie wyzwaniem. Trudno było jej nagle zwolnić, dostosować się do rytmu życia, który narzucała miłość. Były chwile ciszy, niedopowiedzeń, a także łez. Jednak mimo napięć zawsze znajdowali sposób, by do siebie wrócić. W ich relacji pojawiła się dojrzałość ta, która nie polega na braku konfliktów, lecz na umiejętności rozmawiania po burzy. Jedno z najtrudniejszych starć między nimi miało miejsce, gdy Anja postanowiła poświęcić kilka miesięcy na projekt edukacyjny dotyczący praw kobiet w Europie Wschodniej. Jej partner czuł, że coraz częściej znika w świecie obowiązków, że ich wspólne życie znów ustępuje miejsca karierze. Doszło do ostrej rozmowy, po której oboje milczeli przez kilka dni. Ale to właśnie w tym milczeniu Anja zrozumiała, że nie musi wybierać między pasją a uczuciem, że miłość nie wymaga rezygnacji, lecz równowagi. Spotkali się ponownie w miejscu, w którym po raz pierwszy powiedzieli sobie kocham cię. Tam, wśród dźwięków gitary i zapachu letniego powietrza przyrzekli sobie, że zawsze będą szukać kompromisu, nie zwycięstwa. Z czasem nauczyli się rozmawiać inaczej. Nie przez emocje, lecz przez słowa pełne szacunku. Anja zaczęła mówić mniej, słuchać więcej. On z kolei zrozumiał, że jej potrzeba wolności nie oznacza dystansu, lecz sposobu na twórcze życie. Zamiast walki o dominację pojawiło się wzajemne zrozumienie. To właśnie wtedy ich miłość nabrała głębi, nie była już euforycznym uniesieniem, lecz spokojnym nurtem, w którym mogli płynąć razem. Przyjaciele Ani mówią, że ten związek ją odmienił. Z kobiety wiecznie pędzącej, walczącej o swoje miejsce na świecie, stała się osobą bardziej refleksyjną, ciepłą i pogodzoną ze sobą. Nauczyła się mówić o uczuciach, czego wcześniej unikała. Zaczęła też częściej wracać do rodzinnego kraju, spotykać się z przyjaciółmi, których przez lata zaniedbywała. Partner zawsze był u jej boku, nie jako cień, lecz jako wsparcie. Wspólnie tworzyli przestrzeń, w której oboje mogli być sobą. Gdy wiadomość o ich ślubie obiegła media, reakcje fanów były natychmiastowe. W sieci pojawiły się tysiące komentarzy pełnych wzruszenia, podziwu i wdzięczności. Wiele osób pisało, że w świecie pełnym krótkotrwałych relacji historia Ani i jej partnera przywraca wiarę w prawdziwą miłość. Jej wieloletni współpracownicy z branży mody przyznawali, że nie widzieli jej jeszcze tak szczęśliwej i spokojnej. Nawet ci, którzy znali ją od początku kariery, zauważyli w niej nowy blask taki, którego nie da się osiągnąć światłem reflektorów, tylko obecnością drugiego człowieka. Anja, która przez lata była symbolem niezależności, teraz staje się symbolem równowagi. Jej miłość nie jest hałaśliwa, lecz pełna ciszy i wdzięczności. W jednym z ostatnich wywiadów powiedziała, że prawdziwe szczęście to nie perfekcyjny związek, ale to, że po każdej burzy chce się znów usiąść obok tej samej osoby. Te słowa stały się cytowane w mediach, bo oddają esencję jej drogi kobiety, która zrozumiała, że najpiękniejsze relacje to te, które dojrzewają razem z nami. Publiczność zareagowała z entuzjazmem. Na jej profilach społecznościowych pojawiły się gratulacje od fanów z całego świata, od Nowego Jorku po Warszawę.
Ludzie dzielili się wspomnieniami o tym, jak Anja inspirowała ich przez lata swoją siłą i szczerością. Teraz ta inspiracja zyskała nowy wymiar nie tylko zawodowy, ale i osobisty. Dla wielu to dowód, że nawet po latach samotności i trudnych decyzji można odnaleźć spokój i miłość. Bliscy pary przyznają, że ich dom w Hiszpanii stał się miejscem, w którym czas płynie inaczej. Tam powstały pierwsze wspólne projekty, tam dojrzewały pomysły, ale też tam nauczyli się celebrować zwykłe chwile, wspólne śniadania, spacery, wieczory przy winie. W tym wszystkim nie ma już pośpiechu. Anja często powtarza, że to właśnie te drobne momenty stały się jej największym luksusem. Anja Rubik od lat uważana jest za jedną z najbardziej wpływowych kobiet światowej mody i kultury. Jej kariera, rozciągająca się na ponad dwie dekady, stała się symbolem nie tylko sukcesu zawodowego, ale również odwagi, świadomości i zaangażowania społecznego. W świecie, w którym piękno często jest jedynie powierzchnią, ona uczyniła z niego narzędzie przekazu, platformę do rozmowy o tym, co ważne, o wolności, równości i odpowiedzialności. Od pierwszego wyjścia na wybieg w pokazie Chanel Haute Couture w Paryżu w 1998 roku Anja Rubik nie przestawała zachwycać. Jej charakterystyczny styl, połączenie subtelności i siły przyciągał uwagę największych projektantów świata. Przez lata współpracowała z Karl Lagerfeldem, Hedi Slimane'em, Alberem Elbazem czy Antonym Vaccarello, który wielokrotnie podkreślał, że to właśnie Anja była jego najważniejszą inspiracją. W 2012 roku, pojawiając się w jego słynnej sukni z głębokim rozcięciem na gali Met w Nowym Jorku, stworzyła moment, który przeszedł do historii światowej mody. Jej twarz zdobiła okładki dziesiątek międzynarodowych magazynów od Vogue i Harper's Bazaar po Time i Porter. Była bohaterką kampanii dla największych domów mody: Chanel, Dior, Gucci, Balmain, Fendi, Givenchy, Valentino, Yves Saint Laurent. Każda z tych współprac pokazywała inne oblicze Rubik, od elegancji haute couture po nowoczesny minimalizm. Mert and Marcus, Mario Testino, Peter Lindbergh, Annie Leibovitz, wszyscy oni podkreślali, że praca z Anią to nie tylko spotkanie z modelką, ale z osobowością, która wnosi do każdej sesji głębię, refleksję i emocje. Jednak świat wybiegów i fleszy nigdy nie był dla niej celem samym w sobie. Anja Rubik wykorzystała swoją pozycję, aby mówić głośno o sprawach, które przez lata były w Polsce tematem tabu. W 2018 roku stworzyła organizację SexED.pl, inicjatywę, która edukuje młodych ludzi w zakresie seksualności, szacunku i relacji. Jej kampanie społeczne stały się punktem odniesienia dla całego kraju, a sama Rubik zaczęła być postrzegana nie tylko jako modelka, lecz także jako głos pokolenia. To dzięki jej determinacji tysiące uczniów, rodziców i nauczycieli zaczęło rozmawiać o edukacji seksualnej z odwagą i empatią. Jej aktywność nie ogranicza się jednak tylko do tego tematu. Rubik od lat wspiera prawa kobiet, osób LGBT+, i działania na rzecz klimatu. Występowała na forum ONZ, zabierała głos podczas międzynarodowych konferencji, a jej nazwisko wielokrotnie pojawiało się w kontekście współczesnych ruchów społecznych, które zmieniają sposób, w jaki myślimy o równości i odpowiedzialności społecznej. To właśnie za ten głos odwagi w 2024 roku otrzymała Medal Wolności. Słowa jedno z najwyższych odznaczeń przyznawanych w Polsce za obronę wartości demokratycznych. Rubik udowodniła, że piękno i siła mogą współistnieć z zaangażowaniem i autentycznością. Stworzyła własny zapach. Original by Anja Rubik, zaprojektowała jego flakon i kampanię, stając się nie tylko twarzą, ale i twórczynią marki. Jej tytułowy magazyn 25, który współtworzyła z międzynarodowymi artystami, wprowadził nową jakość do rozmów o kobiecości, erotyce i sztuce. Projekty Rubik łączyły świat mody i refleksji, czyniąc z niej nie tylko artystkę, ale i kuratorkę współczesnej wrażliwości. Nie mniej istotna była jej obecność w telewizji. Przez lata wspierała młodych projektantów i modeli, występując w programach takich jak Top Model Polska czy Project Runway. Jej rady, zawsze pełne profesjonalizmu i empatii, stały się bezcennym wsparciem dla tych, którzy marzyli o karierze w modzie. Występowała także jako jurorka w The Fashion Show u boku Iman i Isaaca Mizrahiego, wnosząc do programu europejską elegancję i wrażliwość. Z biegiem lat Rubik poszerzała swoje horyzonty. Reżyserowała teledyski, tworzyła krótkie filmy i współpracowała z artystami z całego świata, od Marina Abramowicz po Mary Komase. Jej projekty często łączyły sztukę, muzykę i ruch, pokazując, że moda to nie tylko wygląd, ale forma komunikacji. W 2015 roku została kuratorką Forum Sztuki i Mody, które zgromadziło setki twórców, projektantów i młodych aktywistów. Mimo międzynarodowych sukcesów Anja nigdy nie zapomniała o swoich korzeniach. Często wraca do Polski, by spotykać się z młodymi ludźmi i wspierać lokalne inicjatywy. W rodzinnym Rzeszowie została uhonorowana tytułem honorowego obywatela, co dla niej, jak przyznała, było jednym z najbardziej osobistych wyróżnień w karierze. W 2018 roku otrzymała tytuł Kobiety Roku magazynu Glamour, a także została uhonorowana nagrodą Gazety Wyborczej jako superbohater za działalność społeczną. Jej kampanie zdobyły międzynarodowe uznanie, a liczba nagród, które otrzymała od Prix de la Moda po Elle Style Icon Award, jest dowodem, że świat dostrzega w niej coś więcej niż tylko modelkę. Dziś Anja Rubik jest nie tylko ikoną mody, ale symbolem wolności i odpowiedzialności. Jej historia inspiruje, bo pokazuje, że sukces to nie tylko splendor i sława, lecz także umiejętność wykorzystania własnego głosu do zmiany świata na lepsze. A każdy jej krok, każde słowo, każdy projekt stają się częścią większej opowieści o kobiecie, która z wybiegów i okładek trafiła prosto do serc ludzi. Anja Rubik nie zwalnia tempa.
Po latach dominacji na wybiegach wciąż pozostaje jedną z najważniejszych postaci w światowej modzie, ale także jedną z najbardziej wpływowych Polek na arenie międzynarodowej. Jej działalność, zarówno artystyczna, jak i społeczna, stale się rozwija, a każde kolejne przedsięwzięcie przyciąga uwagę branży i opinii publicznej. W ostatnich latach modelka konsekwentnie buduje własne imperium oparte na autentyczności, edukacji i odpowiedzialności. W Paryżu i Nowym Jorku jej nazwisko wciąż przyciąga prestiżowe marki. Anja bierze udział w kampaniach globalnych domów mody, a także współpracuje z młodymi projektantami, wspierając ich rozwój i kreatywność. W wywiadach podkreśla, że największą satysfakcję daje jej praca z ludźmi, którzy dopiero zaczynają swoją drogę i potrzebują inspiracji. Dla niej moda to już nie tylko wybiegi i sesje zdjęciowe, lecz przede wszystkim przestrzeń dla dialogu i sztuki. W każdym projekcie szuka znaczenia, które wykracza poza estetykę. Rubik coraz częściej łączy świat sztuki z aktywizmem, współpracuje z fundacjami międzynarodowymi zajmującymi się ochroną środowiska i prawami człowieka. W ubiegłym roku brała udział w globalnej kampanii na rzecz zrównoważonej produkcji tekstyliów, zwracając uwagę na wpływ przemysłu modowego na planetę. W swoich wypowiedziach apeluje o odpowiedzialność marek, ale także konsumentów, podkreślając, że każdy wybór, nawet ten dotyczący ubrań, ma znaczenie dla przyszłości świata. W Warszawie Anja prowadzi warsztaty w ramach programu Sex EDPL, podczas których spotyka się z młodzieżą i nauczycielami. To dla niej wyjątkowo ważna część działalności kontakt z ludźmi, którzy dzięki edukacji zaczynają rozumieć, jak ważny jest szacunek, otwartość i świadomość emocji. Rubik znana jest z tego, że nie unika trudnych tematów, ale zawsze mówi o nich z empatią i wrażliwością. Jej podejście, pełne ciepła i prostoty, sprawia, że młodzi ludzie chętnie jej słuchają i ufają. W świecie mody wciąż cieszy się ogromnym uznaniem. W ostatnich sezonach była twarzą nowych kampanii dla marek, które promują ideę zrównoważonego rozwoju, w tym dla Boucheron, gdzie pełni funkcję globalnej ambasadorki. Jej obecność w kampaniach nie jest przypadkowa. Rubik stała się symbolem nowoczesnej kobiety, która łączy karierę z misją. Projektanci chętnie zapraszają ją nie tylko jako modelkę, ale także konsultantkę i współtwórczynię kolekcji, w których kobiecość ma wymiar autentyczny i silny. Rok 2023 był dla niej szczególnie intensywny. Została redaktorką gościnną polskiej edycji magazynu Vogue, przygotowując jubileuszowy numer z okazji pięciolecia tytułu. Pod jej kierunkiem powstało wydanie, które połączyło świat mody z tematami społecznymi, od roli kobiet w kulturze po ekologię i sztukę nowego pokolenia.
Numer ten został uznany przez branżę za jedno z najważniejszych wydań w historii Vogue Polska. Rubik od zawsze stawiała na różnorodność doświadczeń. Poza modelingiem i działalnością społeczną angażuje się również w projekty artystyczne. Współpracowała z muzykami i filmowcami, reżyserując teledyski i filmy krótkometrażowe, w których ukazuje piękno codzienności i emocje, jakie często giną w świecie komercji. Jej najnowszy projekt, łączący modę, taniec i film, ma premierę zaplanowaną na koniec roku w Berlinie. Kariera Rubik to także przykład konsekwencji i wizji. Zdołała zbudować markę osobistą, która wykracza poza standardowe ramy show biznesu. Jej działalność doceniają nie tylko branżowe media, ale także instytucje kulturalne i organizacje międzynarodowe. W 2024 roku została zaproszona do Rady Programowej Europejskiej Fundacji Sztuki i Mody, gdzie pełni funkcję doradczą. W życiu prywatnym zachowuje spokój i równowagę. Choć od lat mieszka między Nowym Jorkiem a Paryżem, coraz częściej odwiedza Polskę, podkreślając, że to właśnie tutaj czuje największą więź emocjonalną. Utrzymuje bliski kontakt z rodziną i przyjaciółmi, a także wspiera lokalne inicjatywy artystyczne. Wielokrotnie powtarzała, że najważniejszym celem w jej życiu jest pozostanie wierną sobie zarówno na wybiegu, jak i poza nim. Dzięki swojej pracy i zaangażowaniu Anja Rubik stała się symbolem współczesnej kobiety sukcesu odważnej, niezależnej i empatycznej. Jej droga pokazuje, że można łączyć świat sztuki i aktywizmu, nie rezygnując z autentyczności. Każdy jej projekt, każda kampania i każde wystąpienie publiczne są dowodem na to, że za sławą i pięknem kryje się człowiek o ogromnej wrażliwości i poczuciu misji. Dziś Anja Rubik to nie tylko ikona stylu, lecz także głos pokolenia, które chce zmieniać świat na lepsze. I choć jej kariera trwa nieprzerwanie od ponad 2 dekad, wydaje się, że najlepsze rozdziały wciąż są przed nią pełne odwagi, pasji i inspiracji, które na nowo definiują znaczenie słowa sukces. Dziękujemy, że byliście z nami, aby wspólnie przeżyć tę niezwykłą opowieść o Anji Rubik kobiecie, która udowodniła, że prawdziwe piękno tkwi nie tylko w wyglądzie, ale przede wszystkim w odwadze, empatii i wierności sobie. Jej historia to symbol siły i niezależności, ale też delikatności i serca, które bije dla innych. To dowód, że można być ikoną światowej mody, a jednocześnie pozostać człowiekiem wrażliwym, uważnym i autentycznym. Anja Rubik nie tylko zmieniła oblicze mody, lecz także wpłynęła na świadomość społeczną milionów ludzi, inspirując ich do działania, rozmowy i odwagi w wyrażaniu siebie. Każdy jej krok, każda inicjatywa i każde słowo niosą przesłanie, że warto wierzyć w wartości, które czynią świat lepszym miejscem.
Jej determinacja, elegancja i pokora stały się inspiracją dla całego pokolenia kobiet i mężczyzn, którzy pragną żyć świadomie i z pasją. Niech jej historia przypomina, że sukces to nie tylko blask reflektorów, ale codzienna praca, odwaga i miłość do tego, co się robi. Dziękujemy wszystkim widzom i czytelnikom, którzy są z nami, wspierają i dzielą się emocjami. To dzięki wam te historie żyją i trafiają coraz dalej, inspirując innych do wiary w siebie i w dobro. Jeśli chcesz być na bieżąco z najpiękniejszymi opowieściami o życiu, sztuce, miłości i pasji, zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Kliknij subskrybuj, włącz powiadomienia i zostań z nami, aby nie przegapić kolejnych historii pełnych emocji, ciepła i inspiracji. Dołącz do naszej społeczności ludzi, którzy wierzą, że świat staje się lepszy, gdy uczymy się go widzieć sercem.